Dzień dobry szanownym paniom, witam serwetecznie. Dziś kolejna zachęta i przypomnienie o nas, że jesteśmy, istniejemy i walczymy, walczymy, no. <laughs> Działamy, walczymy z zamówieniami. Tu zamówienie od pani, mm, od pani Elżbiety, proszę bardzo, od pani Elżbiety. Pokazuję serwetki, żebyście panie nie zapomniały, że jesteśmy sklepem z serwetkami. Opowiem szczerze, że ten wzór z Home Fashiona się świetnie sprzedaje, to już końcóweczka. Nie wiem, czy będziemy dobierali. Znaczy, no jeżeli panie będą potrzebowały, to jak najbardziej, ale na razie, na razie raczej chyba zostaniemy na tym, co mamy. Także tu zamówionko takie od pani Elżbiety. Dobra, żeby mi się nie pomyliło. Teraz mamy Teraz mamy, proszę bardzo, takie piękne zamówienie od pani Heleny. Od pani Heleny. Takie w ogóle nie świąteczne, a jeśli świąteczne, powiedziałbym bardziej, że wielkanocne. O, i kogutki, i kociuszki. Proszę bardzo. O, i tu pieski do oporu. Teraz podniosę trochę, żeby się mieściło w kadrze całość. O. I to mamy zamówionko dla pani, jak mówiłem, Heleny, tak, żeby mi się to nie pomyliło w wysyłkach, bo zaraz to pakuję i wysyłam. O, ten wzór wrzucił. Piękny jest, piękny. I taki retrowy. Dobra, i tu zamówionko od pana Andrzeja. Też po troszku wszystkiego, każdej pory roku. O. I święta, i ptaszków trochę. Ale w świętach, jak panie widzą, różnorodność ogromna. Więc jest w czym wybrać.
I nowości, i wzory troszkę starsze, i popularne, i trochę mniej popularne. Tutaj pan Andrzej sobie powybierał równo wszystkiego, co mnie bardzo cieszy. O, te narciarskie fajne, takie dodacze w Zakopanem. Nie, w Zakopanem to może nie, ale na jakieś właśnie takie spotkanie miłośników nart. Tu już bardziej takie świąteczno-zwierzęce. To też się cieszy powodzeniem. Zwierzaki wszelkiego rodzaju, czy zimowe widoczki. Także skrzaty, dzieciaki, o, traktory i kolejne narciarskie. Także zapraszam na stronę serwetki kropka cudaniewidi kropka p l. To wszystko możecie panie przejrzeć, pooglądać i zakupić właśnie na tej stronie. My zamówienia realizujemy mimo ob-, obłożenia, oblężenia w miarę szybko. Teraz jest jeszcze od dwustu złotych wysyłka gratis. Także polecam się i działamy. I elegancko.